Witajcie. To nie są jaja, to jest 2 maja. Tak najcieplej to kurczę nie jest. 5 stopni, ale wiecie jak jest. Wchodzę do wody w stulecie wybuchu trzeciego powstania śląskiego. No było czyszczone, jak widać, ale wiecie. Może się objawi to, co... Bożeż mordę. Już tu kiedyś chodziłem, to się nazywa jakoś tak Stara Stobrawa czy coś. Na razie idę jak w jakimś Gangesie, no ale dobra. Jak wypatrzę coś gołym okiem na brzegu, to też wezmę. Szukamy oczywiście złomu. Trzeba się ruszyć z domu. Ale tu jest jakiś pniak. Pozbują. No i tak odmulili, że oponę zostawili. A ja w to wjechałem. O. Stomil Olsztyn. To nie jest lokowanie produktu. O kurczę, tu jakiś gnat. Z robakami. Elegancko, lubię te wypady. Jakiegoś bydlęcia. Sorry. Stomil Dębica. A jak? Chyba od malucha. Elegancko. Coś tam jest, ale... I mam to tu. Czyżby... O Boże. Dobry. Elegancko.
Czego pan nie przyszedł, jak tu pół wody parę dni mniej było?
A, bo mnie tu nie było.
No, mówię panu to, bo kurwa, tu było tyle wody do kolan, a teraz popatrz po pasma.
No, płacz pan.
A przedtem było kurwa tak do kolan, panie.
Życie.
Teraz zaczęło padać, to już się podniosło.
Co zrobić? A to łapie. Jest pilnik i jakiś węgorz do bazy.
Panie, wody było, ale nie ma już tego stanu. Nie. Dobra, widz poszedł, idziemy dalej. Proszę. Elegancko. Okiem wypatrzona. Turbinka, jak nic. Tworzymy bazę. Cegłą zaznaczymy. Jest pierwszy fant. Łóżka nie wezmę, bo za duże. Wiecie, metalowe jest. Widzicie, co jest. Są pierwsze efekty naszego człapania. I to nie małe. Dobra. Takie coś, takie coś. Tu widzę gołym okiem. O, proszę. Te kółeczka tu. I jeszcze tu. O Boże. Coż to jest? Do bazy. Zobaczymy, czy to się da zabrać. O. Wiśniowa łutówka. Sadzonka chyba. Się nie przyjęła. Umiecie takie coś złowić? Wiśniowa łutówka. Prunus cerasus. Sour cherry. Sour kirsche. Wiśnia, wiśnia, kirsis. Kirsi pół wiśnia, wiśnia, wiśnia. Może się przyjmie, jak zostawię na brzegu. Będzie miododajnie. Koło bazy zaznaczę, że widział. Tą kartką. Są pierwsze tołpygi. Pierwszomajowe. O, śmieci od razu. Kółeczka. No gitara. Aha, no jeszcze. Jakaś karoseria tołpygowa. O kurczę, małe fyrtki, pyrtki.
Jeż gwoździowy. Muszę się cofnąć do bazy. Znowu gołym okiem. Patrzone. Jakiś taki uchwyt od garnka. No brzegowe też się liczą. O, i tutaj drobnicy. Kabel to pewnie kolorek, ale nie wiem, czy wyjdzie. Baza. Ciężko bazę, bo widzicie, skarpy są. Ale dobra. To co? No nie powiem, że magnesem, ale patrzcie, kawał porcelany. Elektryczestwo. A tu? Szkło. Świeca. Gatunek pierwszy. No nie, ten brzeg po prostu zadziwia. Ten haczyk najlepszy. Baza jak magazyn złomu. Kurczę. Kółeczka, gwoździki. Żelazne wesołe miasteczko. Nie wierzę, że tu jest tyle żelastwa. O. Rurka. Niech będzie, że od flinty. Ptuszki śpiewają. A wam gorąco się zrobiło. Mi przynajmniej. Nie wiem jak wam. 2 maja nie jest najcieplejszy, ale chyba się za grubo ubrałem. Kurczę, no na waszych oczach, patrzcie to. Ja tego tu nie wrzuciłem. Nie wiem, co to jest, ale fajna taka równa obręcz.
No ładnie, dzwony biją. Nie wiem, czy słychać. To znaczy, że czas kończyć tą zabawę. O, rzecz mordy. Sprężyna. Resztki łańcucha. Jakie? No zobaczcie, masakra. O, jeszcze obok klamka. Dobra, kolejna baza. To już trzecia. Dziwne te fanty tu wychodzą z tej starej sprawy. Jestem na Opolszczyźnie, więc pozdrawiam Mustafę i Ole. O, teraz chwyciło. Po co ja łażę po całej rzece, tylko w jednym miejscu można zabombić petardę. Ale czad. No, no, powiem wam, żelazko, ale kopyto. No dobra. Stara stobrawa niech sobie dalej płynie. Ja wyciągnę worek, zabiorę ile się da oczywiście. Na sprzątanie tu wrócę, bo tych akcji jest trochę. No dzisiaj każdy ziom zbiera złom, to więc pakujemy to, co się do złomu przyczepiło. Tu jakaś tektura. Wiśnia niech zostanie. Wiśnia niech zostanie. Kabel też, bo nie mam technicznych możliwości, żeby tego dzisiaj zabrać. Ale myślę, że będzie parę kilo, jeśli chodzi o złom. Oczywiście wezmę też tą porcelanę, bo to zadziwiające. I zostanie. I ładujemy. To może przyjmą taki złom. Może jak to wyschnie. Wiecie jak jest.
Przepłuczę się. Będzie elegancki. To fajne. Jakieś takie obejma od czegoś ciężkie. Sprężyny. Gwoździe. Nie wiem, czy to takie ciężkie. A, tutaj to trzeba jakoś inteligentnie, wiecie jak jest. O, to żelazko. Teraz to przymagnesuję, bo część rzeczy stoczyła się do wody. Ale to ciężkie się zrobiło. Tutaj straty. Tą gumę. Nie ma lipy. No ciężkie, bo woda jest, no ale wiecie, jak woda się odcedzi, to i tak parę kilo zostanie. Trzeba to potem posortować. Każdy ziom i rozłom. No to zbieramy. No i to, co tutaj nagromadziłem. Jedna baza oczyszczona. No i trzecia baza z kotletami tołpygami. Do maszyny jakieś odpadło. Jakieś pilniki. Jakieś dziwne rzeczy. Do tego łóżka nie wezmę, no niestety za duże. Dobra. O, jeszcze. I tak do usranej śmierci można tą drobnicę zbierać. Spróbuję. O, wezmę tą folię paskudną, bo Tego nie pozginam, no ale wiecie jak jest. Dobra, tak jak mówię, stara Stobrawa sobie płynie. Śmieci tu jeszcze jest mnóstwo dla każdego. Zobaczcie, nie jestem w stanie wszystkiego zabrać. O, tu jeszcze ten kotlet. No wezmę, bo każdy ziom zbiera złom. Jak się uda doczłapać do auta, bo mam kawałek. Zobaczcie, ile się wody z tego wylewa. Ile litrów. No ale urobek jest. Patrzcie, jak się przeprawiam do domu z tym workiem w tej glajdzie. No ale akcja się liczy. Nie. Przepłuczę te wodery, bo wiecie, tu jakaś platforma jest. Wprawdzie nieobywatelska, dlatego na nią wlazłem. No i to cały nasz urobek pakuję zaraz do auta. Może to niepozornie wygląda, ale z 15-20 kilo na pewno. Elegancko. Do następnego.